Witajcie kochani, z tej strony Gamingowy Wojciech i dzisiaj mamy kolejny dosyć ciekawy materiał, o który również prosiliście. Prosiliście mnie o takich kilka porad właśnie do FUT Champions, jak się przygotować do tej upragnionej ligi weekendowej, która nie ukrywajmy, no jest taka dosyć, no jest to rywalizacja, jakkolwiek do tego nie podejść, to nikt nie lubi przegrywać, każdy woli wygrać więcej gier niż właśnie przegrać. Także dzisiaj mam dla was takich kilka rad, do których ja się zastosowałem w tym roku. Po raz pierwszy postanowiłem, że tak powiem, podnieść swoje umiejętności i wyszło mi to całkiem nie najgorzej, gdyż z początku roku i w latach poprzednich to było dla mnie srebro, to było dla mnie dosyć wyczynem, a w tym momencie Gold 2 to jest taki, ja bym powiedział, standard. Zdarza się okazyjne Gold 1 i miejmy nadzieję, ta upragniona elita w końcu przyjdzie, a jeżeli nie w tym roku, to w przyszłym roku na 100%, gdyż temu właśnie ten kanał jest dedykowany. Także przejdźmy sobie do właśnie pierwszych kilku porad, które na pewno Wam pomogą i każdy znajdzie tutaj coś dla siebie. Pierwszą taką poradą będzie tak zwany plan działania i nie chodzi tutaj tylko o znalezienie jakiejś formacji i taktyki i ułożenie jej w jakiś sposób pod siebie, czy też jest na moim kanale jest kupa taktyk, kupa formacji, których możecie używać, wszystkie one są regularnie, że tak powiem, update'owane i chciałbym też zaznaczyć, zauważyłem też sporo takich, ostatnio kilka takich komentarzy, które mnie delikatnie zasmuciły, gdyż pierwsza rzecz, jaką chciałbym zdementować, taki komentarz, który pojawił się dzisiaj, <laughs> może wychodząc z założenia, że tylko winny się tłumaczy, ale postanowiłem się do tego odnieść, gdyż na pewno są takie komentarze troszeczkę odrzucające, ale zostało mi zarzucone, że na przykład moja najnowsza taktyka jest identyczna do jakiegoś podobno progracza, o którym nawet nigdy nie słyszałem i pozostaje mi tylko powiedzieć, że to tylko dowodzi temu, że ta gra jest tak popsuta, że większość ludzi musi używać tego samego, żeby w ogóle jakieś tutaj efekty osiągnąć. A ja nad tym 4-1-2-1-2 to spędziłem ostatnie przynajmniej 2 czy prawie 3 tygodnie, męcząc się nad nim, dosłownie użyłem każdej <laughs> możliwej tutaj opcji, każdej możliwej wytycznej i no cóż, jeżeli jakiś progracz używa dokładnie takiej samej taktyki jak ja, to <laughs> mogę uznać to tylko za komplement, a jedyne co mogę wam zagwarantować to to, że wszystkie te taktyki, które są na kanale, zostały ułożone w całości przeze mnie, w całości z mojego jako takiego doświadczenia w tym roku. Także przechodząc jednak do meritum, to oprócz właśnie posiadania jednej takiej swojej taktyki, to znajdziecie, no, każdemu polecam mieć taktykę wyjściową, który rozegracie mecz, w której sobie radzicie najlepiej. Taktykę alternatywną, która jest jednak troszeczkę mniej defensywna, bardziej stawia na ofensywę, jeżeli potrzebujecie jednak przycisnąć przeciwnika i strzelić jakąś bramkę. Taktykę ultra ofensywną, którą również znajdziecie na moim kanale. Ja w tym momencie używam 4-4-2, która pozwoli wam wywrzeć maksymalną presję. Jest to taka taktyka, można powiedzieć, albo przeżyj, albo zgiń. I najczęściej, przynajmniej mi, dzięki tej taktyce udaje się jednak wracać do tych spotkań. I oczywiście taktyka typu autobus, która jest ustawiona bardziej na posiadanie piłki. Jest ona do używania gdzieś powiedzmy ostatnie 10-5 minut gry, kiedy prowadzicie jedną czy też dwoma bramkami, chcecie po prostu na 100% to spotkanie wygrać. Jeżeli chodzi o 4-2-3-1, no to <laughs> smutne, ale prawdziwe, najskuteczniejsza formacja, jednocześnie najnudniejsza. Jeżeli chodzi o 4-1-2-1-2, którym gram teraz, postanowiłem, że będę tą formacją grał jako formacją główną, gdyż daje mi ona dużo więcej przyjemności z rozgrywki. Jest ona dużo ciekawsza, jest ona dużo szybsza i naprawdę jest ona fenomenalna. Oczywiście autobus, a od siebie jeszcze dodam tylko szybko to, że postanowiłem w waszej, że tak powiem, formacji wyjściowej, którą macie ustawioną po prostu pod zgranie zawodników, co zmieniłem sobie 2 tygodnie temu, to ustawiłem sobie taktykę, żeby ona, ta podstawowa taktyka, żeby ona była mega defensywna. I zmieniłem sobie tutaj na tej zrównoważonej, dałem sobie na cofniętą obronę, poprzestawiałem sobie te paski tutaj, ustawiałem sobie tutaj na zrównoważoną, a wszystkie instrukcje ustawiłem, żeby nasi piłkarze wracali się do tyłu, czy też zostawali w obronie, gdyż jeżeli jeszcze tego nie wiecie, to w momencie, w którym przełączacie swoją formację na inną, czy też powiedzmy przechodzicie ze zrównoważonej na defensywną, to nie dzieje się to od razu, tylko jest wtedy określony czas i czy rozpoczynacie mecz, czy wy zaczynacie, czy przeciwnik zaczyna, to dużo lepiej jest mieć jednak tych zawodników, żeby oni <laughs> gdzieś tam byli ustawieni defensywnie, żeby po prostu, jeżeli wierzycie w kick-off glitcha, to na pewno wiecie, o czym mówię. Także ja zrobiłem sobie takie coś i muszę przyznać, że dużo, dużo mniej bramek tracę od, że tak powiem, po rozpoczęciu. Teraz przejdźmy sobie do tipa drugiego. Porada numer 2 będzie to kontrola tempa w spotkaniu. Musisz sam nauczyć się, w którym momencie powinieneś używać sprintu, w którym nie. Jeżeli będziecie cały czas biegać na sprincie, wszystkie ruchy waszego zawodnika, czy też jakieś takie ostre zakręty, gdzieś tam szybki obrót piłką, wszystkie te ruchy stają się mniej efektywne. Także jeżeli nie macie miejsca przed sobą, nie sprintujcie, jeżeli nie ma gdzie zagrać tej piłki, zagrajcie tą piłkę do tyłu, spróbujcie Tak jak popularnie się to mówi, zrecyklingować tę akcję, rozpocząć ją od nowa, nie traćcie głupio piłki w środku pola i na pewno dzięki tej poradzie wygracie dużo więcej spotkań. Możecie tutaj zobaczyć kilka ciekawych akcji na klipie, w których po prostu nie oddajemy dziwnych podań. Należy też pamiętać o podaniach tak zwanych podwójnych, czy typu na przykład na PlayStation 2 razy X-em, czy też 2 razy trójkątem, kiedy ta piłka jest podniesiona. Daje to wtedy dużo większą szansę, jeżeli przeciwnik jest gdzieś właśnie blisko piłki. Jeżeli zagracie taką piłkę po ziemi, nigdy ta piłka nie dojdzie. Jeżeli zagracie tą piłkę właśnie takim podwójnym podaniem, dużo razy możecie zobaczyć właśnie, że obrońca nie może, tak jakby się nie widzi tej piłki, ta piłka mu gdzieś przelatuje i macie czystą sytuację do oddania strzału. Kolejną poradą będzie tak zwana twarda bania, czyli wydaje mi się, że najważniejszy aspekt, jeżeli chodzi o FUT Champions, czyli po prostu aspekt mentalny, który zawodzi dużo ludzi, nie ukrywajmy tego, wszyscy o tym wiedzą, gra jest momentami niezwykle frustrująca, tak jak widzicie na przykład teraz na klipach, traficie na przeciwnika, który gra autobusem, strzeli gdzieś tam jedną bramkę z kontry, ogląda sobie wszystkie powtórki, bo strzelił bramkę życia. Nie dajcie się po prostu zabrać tej chwili, stracicie taką bramkę i widzicie wszystkie powtórki, wykorzystajcie to na swoją korzyść, wstańcie z krzesła czy też z kanapy, przejdźcie się po pokoju, dopóki te powtórki wszystkie trwają, dopóki nie rozpoczniecie jeszcze raz spotkania, nie ma problemu, weźcie dwa oddechy, weźcie łyk wody. Jeżeli zaczniecie się denerwować i jeżeli to przeciwnik osiągnie to, co chciał, po prostu, brzydko powiem, wkurwi was i na pewno odbije się to na waszych wynikach, jeżeli chodzi o FUT Champions, czy też Division Rivals, czy też jakąkolwiek inną grę tak naprawdę. Jeżeli gracie w stresie, dajecie się ponieść emocjom, to na pewno nic dobrego to nie przyniesie. Właśnie zachowując spokój, możecie użyć tak naprawdę dwóch poprzednich rad i komponować je w swój styl gry i <laughs> gdy wystrzelicie bramkę, nie zapomnijcie puścić właśnie takiemu przeciwnikowi wszystkie powtóreczki, nie zapomnijcie pokazać mu właśnie, jak wasz piłkarz biegnie do środka boiska, podnosi tą rękę w geście zwycięstwa i nie polecam używać jakichś tam dabów czy tego. Ja po prostu używam zwykłej celebracji, byle żeby jednak podnieść troszeczkę takiemu przeciwnikowi ciśnienie, gdyż jak Kuba Bogu, tak Bóg Kubie. Ostatnią radą będzie kompozycja ławki rezerwowych, o której tak naprawdę dużo ludzi zapomina i tylko w tym tygodniu trafiłem z trzy takie osoby, które dostawały czerwoną kartkę i wychodziły z meczu, co jest <laughs> niezwykle frustrujące w przypadku, gdy remisujecie, że nie dostajecie jednak tego zwycięstwa, przez to, że przeciwnik wyszedł tylko tą grę, po prostu wam usuwa, a przeciwnikowi daje przegraną. No ale nieważne, także zawsze na ławce powinniście mieć jakiegoś obrońcę, Zawsze na ławce powinniście mieć kogoś, kto by musiał zastąpić waszego SPD. Ja w tym przypadku mam na przykład Kovacicia i Vidala do tej roli. Jeżeli bym ich potrzebował, mam tutaj Rafaela Varana na ławce i zawsze potrzebujecie piłkarzy ofensywnych, gdyż należy pamiętać, że jest taka statystyka jak tutaj stamina, czy też wytrzymałość i jeżeli tak wyglądają statystyki Neymara w pierwszej minucie spotkania, gdy ma on pełną staminę, to w minucie 60 te statystyki ulegają zmianie i po prostu one spadają, gdyż wasz piłkarz jest zmęczony. Także należy o tym pamiętać. Jest teraz masa tanich i bardzo dobrych zmienników, takich jak Rafa, czy <laughs> już powszechnie, powszechnie legenda na pewno tej Fify, jaką jest nie Ben Yedder, Ben Yedder na pewno też jest taką legendą, jaką jest Ryan Kent. Ale właśnie oprócz tych zawodników ofensywnych należy też pamiętać o tych zawodnikach defensywnych. A kolejną sprawą jest to, że jakkolwiek do ligi weekendowej posiadanie brązowych piłkarzy na ławce w żaden sposób Wam na pewno nie pomoże, gdyż nie ma to, że liga weekendowa jest dobierana na podstawie waszego rekordu, czyli waszych zwycięstw, waszych przegranych, a nie na podstawie oceny ogólnej waszej drużyny. Także na dzisiaj, kochani, jest to tyle. Bardzo dziękuję Wam za oglądanie. Jeżeli dotrwaliście do tego momentu, to jestem bardzo wdzięczny. Jeżeli dotrwaliście do tego momentu, to napiszcie komentarz, że obejrzeliście cały film. Chciałbym też poruszyć temat jak szeroko pojętej kultury osobistej w komentarzach. Jeżeli macie ochotę skrytykować w jakikolwiek sposób ten filmik, czy jakikolwiek inny filmik, to nie mam z tym absolutnie żadnego problemu. Ja jestem, że tak powiem, początkującym, można powiedzieć, YouTuberem. Bawię się w to hobbystycznie od tam kilku miesięcy i nie mam problemów absolutnie z konstruktywną krytyką, ale na pewno komentarze z bluzgami czy z jakimiś takimi innymi rzeczami będą niedopuszczalne i będę je po prostu usuwał i nie dlatego, że nie potrafię tego przyjąć na klatę, tylko dlatego, że chciałbym utrzymać jednak jakąś kulturę na tym kanale. Jest też bardzo dużo widzów, którzy są po prostu niepełnoletni, czy tam w jakiś inny sposób i nie chciałbym propagować czegoś takiego. Nie oszukujmy się, ja nie jestem jakimś tutaj inteligentem czy Bóg wie kim, ja też przeklinam, <laughs> myślę, że więcej niż bym chciał, ale takie komentarze na pewno nie będą tolerowane. Jeżeli macie jakieś tutaj spostrzeżenia i konstruktywną krytykę, zawsze bardzo chętnie ją przyjmę, czy to na YouTubie w komentarzach, czy to na grupie Brygada W, czy też na moim w wiadomości prywatnej na moim profilu społecznościowym na Facebooku. Także na dzisiaj jest to tyle. Usłyszymy się już jutro w pack openingu, właśnie z takie małe podsumowanie może tej brązowej paczki. Ja się z wami żegnam. Jeżeli materiał wam się podobał i jest dla was pomocny, to zostawcie lajka. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, to zasubskrybujcie kanał, jeżeli chcecie pomóc mi się w dalszym ciągu rozwijać na YouTubie. I dziękuję wam serdecznie za oglądanie i siemaneczko.